Najtańszy, najbezpieczniejszy i najskuteczniejszy zabieg anti-aging, czyli sen. Podczas snu Twój mózg oraz Twoje ciało przełączają się w tryb naprawy. Zaczyna działać hormon wzrostu, komórki skóry intensywnie się regenerują, a synteza kolagenu wzrasta. To podczas naszego snu odbywa się najwięcej procesów naprawczych w porównaniu do tego, co dzieje się na naszej skórze za dnia. Co ciekawe, każda komórka Twojej skóry ma własny zegar biologiczny. To znaczy, że Twoje komórki wiedzą, kiedy jest dzień, a kiedy noc. W nocy aktywują się geny, które są odpowiedzialne za naprawę naszego DNA i odbudowę bariery skórnej. Dlatego też sen o regularnych porach ma większe znaczenie, niż myślisz. I dlatego też nie śpimy w makijażu. A melatonina, czyli hormon snu wydzielany przez szyszynkę w odpowiedzi na ciemność, działa nie tylko na sen, ale działa także antyoksydacyjnie. Chroni komórki skóry przed stresem oksydacyjnym, a także naprawia je po ekspozycji na słońce w ciągu dnia. Ale jeżeli śpisz za mało, Twój organizm nie ma czasu na te prawidłowe procesy naprawcze. Wzrasta poziom kortyzolu, czyli znanego już nam hormonu stresu, oraz nasila stany zapalne. I to właśnie wtedy skóra szybciej się starzeje. Podsumowując, żadna maska, żaden krem, żaden zabieg nie da Wam tyle, co dobrze przespana noc. Powinniśmy priorytetyzować 7 do 9 godzin snu, stałe pory zasypiania oraz brak światła niebieskiego na minimum godzinę przed zaśnięciem. To oznacza brak telefonu, komputera, telewizora na co najmniej godzinę przed spaniem, aby dać układowi nerwowemu troszeczkę odpocząć i aby organizm mógł podczas snu się w pełni zregenerować. Dlatego zanim sięgniesz po następny krem czy nowy suplement, skup się na podstawie, czyli na dobrej higienie snu. Twój organizm i Twój portfel Ci za to podziękują.